Witam, Konrad, Męski Hub. Dzisiaj pogadamy sobie o SIRUI 85mm f1.4. To jest taki lens, który mam już jakiś tam czas i powiem Wam, że warto sobie wysłuchać tego, co teraz mam do powiedzenia, bo nawet jak nie jesteście jakby w fotografii, a chcecie czasami sobie kupić jakiś aparat i porobić fajne zdjęcia, to powiem Wam, że jak nie jesteście pro, to ten lens zrobi Was po prostu pro. Kilka takich informacji odnośnie tego. Metal build, taka konstrukcja metalowa, także naprawdę tutaj czuć tą wagę, ale czuć też ten profesjonalizm, jak to jest dobrze zbudowane. Mamy fajny wygląd, mamy też trochę switchy, ten jest odpowiedzialny za to, żeby, no mamy to aperture link, czyli jest odpowiedzialny, żeby dać Wam ten taki opór troszeczkę, taki klikowy, albo że może być kompletnie taki bezdźwiękowy, czyli po prostu sobie ładnie przepływa przez wszystkie, cały ten aperture. Tu mamy autofocus, z drugiej strony mamy AFL button. Myślę, że ten przycisk jest tak naprawdę programowalny, także możecie sobie chyba przypisać jeszcze inne rzeczy do tego. Ja nie potrzebowałem, bo mam wszystko sobie na screenie, ale no mówię, jest taka opcja tutaj. I mamy autofocus i manual focus. Zdjęcia z tego, powiem Wam szczerze, wychodzą no pięknie. Flary są ładne, nie są jakieś tam przesadzone jakieś, bo czasami niektóre lensy mają takie mocne te flary, tutaj nie ma tych mocnych flare. Są ładne, widoczne, ale nie są super mocne i bokeh jest po prostu idealny, jest super sweet. Także ja uważam, że jest to najlepszy lens w mojej kolekcji teraz i naprawdę mogę Wam go polecić, bo za cenę, którą, nie wiem, ile on kosztuje w Polsce, chyba 2,5 tysiąca, to naprawdę jest super tanio i ludzie kochają zdjęcia, ja kocham zdjęcia, które z tego wychodzą, także naprawdę mogę Wam je polecić. Widzieliście zdjęcia, polecam Wam serdecznie. Warto sobie kupić tego lensa. Dam Wam tam link do Amazonu na dole. Ja naprawdę polecam, bo dałem to kuzynowi ostatnio, który wziął sobie to na testy i powiedział, że jest to no absolutnie piękny obiektyw, także warto. On sobie go kupi, także Wam polecam go, żebyście sobie zakupili. Jeśli chcecie być pro albo jesteście pro, to to jest właśnie obowiązkowy lens w waszym case'ie czy w waszym plecaku. Także polecam, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnym. See ya!